Także cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku z serii Biednego Gospodarstwa. Dzisiejszy odcineczek, jak widzicie, ja sobie właśnie niedawno wstałem. Mamy rano, jakaś mgła dzisiaj wyszła taka, nie wiem, wczoraj wieczorem też jakaś taka mgła była, no i dzisiaj też jest, ale nawet, nawet to ładnie wygląda, jak sami możecie zauważyć, tak zawsze trochę inaczej. To wy na wstępie możecie zostawić w odcinku dziewięćset subskrypcji oraz zostawcie pod tym filmem trzydzieści łapek w górę, bo widzę, że ostatnio YouTube trochę zaczął te zasięgi znowu ucinać, szkoda. Ale co, dzisiaj? Dzisiaj tak, dzisiaj mamy ostatni odcinek przed żniwami, bo już w kolejnym odcinku żniwa zaczynamy, kolejne żniwa na tej serii. Mam nadzieję, że wyczekiwane prze-, prze-, przez was. Ja, ja, ja właśnie widziałem, że ten, ten, ten nasz łubin już w, w, yy, wzrósł. Tutaj mamy ziemniaki oczywiście, jak pamiętacie. Ale zaczniemy od łubinu. Ziemniaki na końcu chyba. Jeszcze mamy kukurydzę, ale kukurydza, kukurydza chyba, chyba, chyba przed ziemniakami będzie. Zobaczymy, jak tam rośnie. No tak, gdzieś. Zaczniemy sobie dzisiejszy odcinek od ogarnięcia kur. Tu jajka, jak widzicie, znowu wzniosły. Dziś, dzisiaj ogólnie będzie taki odcinek z przeglądu w ogóle. Yy, kombajn przy, przejrzymy tam. Dobra, chyba już tutaj nie, nie przyjmują nasze kury. No to jak nie, to nie, dobra. Sobie z tym wiaderkiem pójdę tam do kolejnych kur. Może tamte będą chciały, ale tak. Wracając do, wracając do tematu, to tak, dzisiejszy odcinek będzie taki, że tak powiem, przeglądowy głównie. Przejrzymy sobie kombajn, jak tam, czy w ogóle odpali. I przyczepę sobie zrobię remont, bo tak jak, tak jak wam mówiłem, że ona jest stara już, dziury jakieś tam są, trzeba, trzeba naprawić ją trochę. Też ja mam no, naprawdę dużo, jak widzicie. Trzeba to, będzie to niedługo wywieźć do jakiegoś sąsiada na skup. Bo mamy tych jaj, no, sporo. Naprawdę sporo. Daj to dobra. U świń to chyba jest wszystko git, bo tam jeszcze wczoraj patrzyłem, jak to mają. Tu słoma. Jakby one chciały, to sobie wezmą. Jedzenia ma, mają jeszcze świnie, jak widzicie, dość sporo. O, i napiszcie komentarz hashtag. Yy, hashtag niech będzie. Kurde. Teraz będzie ciężko, powiem wam, wymyślić. Hashtag. Yy, Że tak powiem. No nie wiem, powiem wam szczerze. Hashtag przegląd napiszcie. O, hashtag przegląd, a ja wam przypnę serduszko. No i tak, jak widzicie tutaj sobie belki właśnie z wszystkie tutaj zebrałem. Wyładowałem sobie tutaj. Mamy ich ogólnie dwa, cztery, sześć i tu osiem belek mamy. No, wydaje mi się, że to, że to owiniemy wszystko. No bo nasze świnie nie potrzebują trawy, po co im? Tu jeszcze prasa jest od sąsiada. To tak, myślę, że nie będziemy przedłużać, tylko ja sobie wyprowadzę kombajn i przejrzymy go. Zobaczymy, czy w ogóle on odpali. Bo tutaj dość... Dobra, sorry za krótkie cięcie. Drobne, drobne problemy techniczne i tak. Wsiadamy do naszego New Hollanda. Zobaczymy w ogóle, czy on w ogóle odpali. Co on tak? W ogóle da radę? No, już prawie zatrybił. Kurde. Może jeszcze raz spróbujemy. Odczekajmy trochę chwilę, żeby... Nie tak ciągle. Dobra, spróbujmy. Dobra, zapalił. A tu ciemno. Bo tu się ta szyba przyciemniona i w ogóle ciemno jest to. Co, wyjedziemy sobie pomalutku. O, powoli tutaj. No ja myślę, że sobie pojedziemy na tył gospodarstwa. Zrobimy ten taki przegląd, żeby tutaj coś się sąsiedzi nie przyglądali. Jakby ktoś na pole jechał. Wydaje mi się, że postawimy go sobie. A nawet tu niech stoi na środku. Co tam? Dobra, zgaśmy go. O, tak on się, tak on się prezentuje. Tu wszystko ładnie. No co, też jest, też jest zardzewiały, no. Może sobie niedługo kupimy jakiegoś nowszego sprzęta. Tak, pójdziemy sobie po... A, właśnie, tutaj sobie będę przyczepę remontował, jak sami widzicie, o. Tom. Tu już mam przygotowaną nową podłogę, którą będę musiał z, z, tutaj przyspawać. No bo ta jest jakaś taka, tu była, o, widać, że z kilku części spawana. Czy może wejdę tutaj od dyszla, żebym wam pokazał. O, widzicie, tutaj było z trzech kawałków było spawane, no i i tutaj też przy, przy burtach są dziury jakieś takie, więc wolę to wymienić na jedną część i będzie lepiej. Tak, dalej co my tutaj? Tu jeszcze widzicie, o, koła są, opony nowe, bo te jak sami widzicie, no są w stanie, no kiepskie są opony już wysłużone, stare. Wymienimy sobie na te nowe przyczep, znaczy koła do przyczepy.
Takie one właśnie są nówki jakieś. Nie są jakieś nowe bardzo, ale są nowsze, jak sami widzicie. Tak, jeszcze tu wezmę sobie tą skrzynkę. O. Sobie przejrzymy tam, wejdę sobie na, na górę, zobaczymy co tam w silniku. Słychać jak tam wszystko. O. Sobie tą skrzynkę postawimy. O, tutaj tych narzędzi trochę jest. To co ja sobie go tutaj przejrzę. Ten, ten kombajn nasz. No i widzimy się za chwilkę. Dobra, przegląd już zrobiony, ja sobie właśnie tą walizkę naszą odnoszę. Powiem wam tak, wszystko tam niby dobrze wygląda. Ładnie się spisuje. Wszystko tam ładnie. No, wygląda wszystko na dobrze, nie to, że spisuje, ale wszystko wygląda na poprawnie, że tam wszystko jest dobrze. Oleju sprawdzałem. Oleju jest też wystarczająca ilość. Myślałem, że czyżby wymieniać, ale jakiś ten olej jeszcze jest dobry i nie będę wymieniał. No to tak, kombajn jest sprawny, więc może, może sobie go przestawmy, żeby tutaj tak nie stał. Teraz możemy go... No teraz zapalił od, od razu, widzieliście, zauważyliście? Może po prostu, że drugie odpalenie było to lepsze. Ja sobie bym go postawił. Tu niech stoi, niech sąsiedzi widzą, że już niedługo żniwa. Kombajn szykowany, to tu niech sobie stoi, o tu sobie go postawię. Tu też syf w kombajnie, pasowałoby posprzątać. Też wożę ze sobą walizkę moją, drugą, taką zapasową, żeby jakby się coś stało, to zawsze można naprawić. Syf jest, no ale no. To już stary kombajn. Nie będziemy nawet sprzątać, bo nie ma co. Tak, no to co? Teraz pasowałoby tą przyczepkę się zabrać za nią trochę. Bo ona jest też w stanie marnym. To co? Ja sobie tutaj będę pracował, podłogę będę musiał sobie, o, spawarkę sobie wezmę. Bo trzeba będzie spawać. No i ja będę sobie spawał, bo tym młotkiem to wszystko się poprzywija jeszcze. No i co? Widzimy się za chwilę, jak już przyczepka będzie wyremontowana, pomalowana, bo też mam tutaj jakieś pozostałości farby. Przy, nie, przyczepka będzie wam, powiem wam, wam, wam już, że będzie ona żółta. No bo stwierdziłem, że zostało mi trochę kolorów od sześćdziesiątki, jak malowałem sześćdziesiątkę, to przyczepę też walniemy na żółto, a co tam? Co mi szkodzi? I no i tutaj będą te. Yy, cała konstrukcja stalowa będzie pomalowana na czarno. Bo tu czarno na czarno był malowany, to mówię, z farby zostało, to co będę kupował?
Inny kolor jak mam, więc co, widzimy się za chwilę. Dobra, witam was po krótkiej przerwie. Jak widzicie, przyczepa już jest wyremontowana, pomalowana, o, żółta właśnie, tak jak wam mówiłem. Tutaj czarne. Jak ja, jak ja mówiłem, czarne, ca cały stelaż, tak? Cała podstawa na czarno. Opony wymienione ładnie, tutaj wszystko wyglądają. Tutaj sobie odłożyłem stare, jak widzicie, no nie wiem co z nimi zrobię jeszcze. Na złom może jeszcze pojedziemy, albo sam pojadę, nie wiem, zobaczymy. Na razie tutaj są. I co, przyczepka, no głównie odnowiona, no żadnych burt nie, nie dostawiałem. Nie. Właśnie tą podłogę też pomalowałem. Jest też nowa. A tą starą podłogę to w ogóle powiem wam, że wywaliłem, bo się nie, nie, nie nadawała już po to, jakim w ogóle od ten yy, jaki ją właśnie wyjąłem, to się cała zaczęła, to się, to się pokruszyła jakoś tam, jakoś w ogóle stara była. Już wolę nie wracać do tego. No i co? Yy, myślę, że wam się taki odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, żeby nie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Renault już, znaczy jaki Renault, sorry, w ogóle czemu ja mówię Renault? Yy, New Holland już czeka na żniwa. Przyczepka w tle już go, gotowa, odnowiona. No i to ja wam dziękuję za oglądanie. Do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. No i cześć. Na razie.